Nie wiedziałem, jak się zachować. Niebezpiecznie to było. Niebezpiecznie. Jacek Murański pokazuje, że ma twardą głowę. Przypominam, że pojedynek będzie się odbywał w klatce rzymskiej. Myślę, że cała Polska od kilku dni sobie zadawała pytanie, jak ona wygląda. Jacek pokazuje swoją wytrzymałość, a jest duża. Jest duża, jest energia. Myślę, że będzie ciekawych kilka memów z tego, naprawdę. Dobra, dobra energia. Widać, że Jacek jest zmotywowany do jutrzejszej. Zapraszam cię tutaj, tym, tym zejściem.